Zapraszam zatem Janusza Lewandowskiego, członka Parlamentu Europejskiego, który podsumuje nam pierwszy dzień konferencji Warsaw Capital Market Summit. Zapraszam na scenę.
Do, dobry wieczór Państwu. Bardzo to miło z Państwa strony, że zaprosiliście mnie tutaj, żeby zobaczyć, jak tak zwani, żebyście Państwo zobaczyli, jak ojcowie założyciele giełdy się starzeją, to widać. Zawsze ogromne wrażenie na mnie robi wizyta na giełdzie, jak bogaty jest rynek, polski ryn-, rynek kapitałowy, ale także ten ludzki kapitał tego rynku. Pamiętam na samym początku, na początku lat dziewięćdziesiątych tylko kilku amatorów, entuzjastów. To się bardzo zmieniło. Poproszono mnie o takie krótkie podsumowanie pierwszego dnia, ale to niestety oznacza słuchanie wszystkich dyskusji, co niestety nie miało miejsca, w związku z czym może w taki luźniejszy sposób państwa, do Państwa się zwrócę, stanowiąc taki pomost pomiędzy tymi dyskusjami a galą, która będzie dzisiaj wieczoru. W latach dziewięćdziesiątych byłem członkiem takiego ciała regulacyjnego. Tutaj była mowa o kwestiach regulacyjn-, regulacyjnych. College of Commissioners, Kolegium Komisarzy, to nie jest specjalnie lubiane ciało w, ani w środowisku finansowym, ani biznesowym w Unii Europejskiej, ale ja zawsze tam byłem zwolennikiem zmniejszania regulacji, a nie rozszerzania jej. Dwóch moich kolegów, którzy mieli podobne poglądy, przetrwało i będzie też częścią następnego kolegium Oettinger z Niemiec, który się będzie zajmował rynkiem cyfrowym, a drugi to Johannes Hahn, jeszcze większa niespodzianka, bo będzie się zajmował rozszerzeniem, ponieważ nie będzie rozszerzenia w ciągu najbliższych pięciu lat w Unii Europejskiej. No niemniej jednak to jest misja, którą otrzymał. Oni przetrwali w tej komisji. I mister Timmermans, prawa ręka pana Junckera z Holandii, który z kolei jest zwolennikiem lepszej regulacji, poprawy regulacji. To jest dobra tendencja Brukseli. Ale oczywiście był cały szereg regulacji w reakcji na spekulacyjny charakter rynków kapitałowych i te spekulacyjne działania w trakcie kryzysu. Michel Barnier tym się zajmował z Francji. Były to kwestie dotyczące hedge, funduszy hedgingowych, akcji, derywatów na, na krótkiej sprzedaży, nadużywania rynku. To się wszystko pod presją czasu odbywało w czasie kryzysu. Ale jak bardzo dobrze to zilustrowano w poprzedniej prezentacji, głównym celem tej regulacji był sektor bankowy z powodów oczywistych, bo tak naprawdę To jest najważniejszy kanał finansowania gospodarki w Europie i, i, i pomysł tej unii bankowej miał służyć temu, aby oddzielić bankowość od problemów związanych z kryzysem finansów publicznych. To, co się działo w Islandii, czy w Hiszpanii, czy w Grecji i te powiązania problemów bankowych i problemów e, finansów publicznych, to było coś, co dało nam do, do myślenia. To nie jest praca, która już się zakończyła. To jest praca, która ciągle trwa i musi zostać zakończona. Nie jest zakończona, bo jak Państwo wiecie, udział obligacji państwowych w portfolio, w portfelach banków w Europie rośnie, nie ogranicza się, nie zmniejsza, tylko rośnie. Na przykład na południu Europy, we Włoszech banki kupują obligacje państwowe, mimo całego szeregu różnych rozwiązań, tutaj też wspomnianych, jeden i trzy dziesiąte biliona euro operacji refinansowych przez E B C. To jest w dalszym ciągu ten kryzys kredytowy w Europie. Są różne szacunki. Inwestujemy mniej o piętnaście do dwudziestu procent w Europie niż w roku dwa tysiące siódmym. I cały szereg różnych zabezpieczeń zostało wprowadzonych i one nie do końca są zgodne z tą akcją kredytową. I mamy tutaj tą taką lukę inwestycyjną. W tej chwili będziemy mieli nową komisję Junckera ze wszystkimi jego ludźmi, razem także z Elżbietą Bieńkowską z Polski, którzy obiecują trzysta sześć, trzysta miliardów nowych inwestycji. To jest bardzo ciekawa kwestia, ale także pewne dość perwersyjne zadanie, bo to Anglik będzie regulował City, a Francuz z kolei będzie miał na Francuzów nakładać dyscyplinę finansową. To też jest ciekawe rozwiązanie. I Franc- a co Francja właśnie w tej chwili ogłasza, że ma zamiar złamać zakazy dy- dotyczące dyscypliny finansowej. No ale zobaczymy, jak to wszystko się rozwinie. Ale myślę, że dzisiaj ton dyskusji jest troszkę inny niż to, co miało miejsce kilka lat temu. Obserwuję to częściowo także uczestnicząc w tym y, szczycie. Zresztą dobrze pamiętam giełdę od jej początku w roku dziewięćdziesiątym pierwszym. To, co zawsze było dobre dla polskiego rynku kapitałowego, to chronienie jej przed nomenklaturą, przed wpływem polityki. Tamborski to jest specjalny przypadek. On przyszedł z rynku, to jest taki przykład recyklingu tak na, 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 na marginesie. On poszedł z rynku do administracji i wrócił na rynek, ale to jest akurat dobry znak i do, dobry taki element w historii polskiego rynku kapitałowego, że mamy tu profesjonalistów, a nie ludzi z nadania nomenklatury. Chwalebne czasy. Tu mamy nawet taką ilustrację w Financial Timesie opisującą właśnie giełdę. Pierwsza dekada dwudziestego pierwszego wieku. Ten artykuł to jest nagłówek z Financial Timesa i to jest z roku dwa tysiące jedenastego. Pamiętacie Państwo, co się wtedy działo? To był naj, najgłębsze dno y, kryzysu. Wszyscy mówili o wyjściu Grecji z Unii Europejskiej, o upadku euro jako wspólnej waluty w Europie. I tu czytamy w tym czasie o Polsce. Warszawa jako centrum finansowe, silny rynek, kwitnący, kwitnąca giełda, wspaniałe, wspaniałe regulacje. Cieński jest autorem tego artykułu, był on zresztą członkiem tego panelu w pierwszej części dzisiejszego spotkania. To jest tak jakby inna zupełnie planeta. Ja pamiętam ten wspaniały, chwalebny czas. Pierwszy to była konkurowanie, kto jest lepszy, czy Wiedeń, czy Warszawa, Wskaza- ze wskazaniem na Warszawę. Druga kwestia to była konsolidacja, która miała miejsce tu w Warszawie. I nawet jeśli te wszystkie dyskusje o przyszłości rynku kapitałowego, kapitałowego w Polsce mają już troszkę inny ton, myślę, że powinniśmy być dumni z tego, co przez te lata udało nam się osiągnąć. W rankingu Światowego Forum Ekonomicznego Polska jest na dziewiętnastym miejscu jako rynek, jeśli chodzi o rozwój usług finansowych na trzydziestym drugim miejscu. Nie jest to zły wynik, bo w rankingu innowacji jesteśmy na siedemdziesiątym drugim miejscu, więc to jest jeszcze całkiem niezła pozycja Polski, jeśli chodzi o roz-, rozwój rynku finansowego, ale ton dzisiejszych dyskusji był inny. Tak jak to słyszeliśmy w prezentacji dotyczącej Europy. Dotyczyło to nie tylko możliwości, ale także do, dotyczyła ona problemów. Tamborski wraca do korzeniu, do korzeni, do rozwoju organicznego. Już nie ma tych ambicji imperialnych tak naprawdę, bardziej szukanie emitentów e, na, także poza naszym krajem. Prywatyzacja nie będzie już siłą napędzającą rozwój polskiego rynku e, kapitałowego, więc wszystkie recepty, które mają być tu proponowane, muszą uwzględniać nową rzeczywistość, w której ten rynek funkcjonuje. Jest to szczyt roku dwa tysiące czternastego, mniej romantyczny, bardziej pra- pragmatyczny, skromniejszy, ale jesteśmy na starym kontynencie, a stary kontynent ma swoje ograniczenia, kiedy mówimy o ekspansji rynków finansowych i kapitałowych.
Mówimy tu, tu w Polsce dziewięćdziesiąt pięć procent oszczędności Polaków ciągle jest na depozytach bankowych, na lokatach bankowych. To jest także coś, co powinno zachęcać rynek kapitałowy do rozwoju. I ostatnie zdanie, taki pomost do naszej gali, to było ulubione zdanie Włodzimierza Rozłuckiego, wieloletniego prezesa warszawskiej giełdy. Przyszłość nie będzie już taka, jaka kiedyś była.
Thank you very much. I would like to warmly thank Janusz Lewandowski for his uh, closing keynote energy before address, which marks the end of the first day of our conference.
Bardzo Państwu dziękuję. Dziękuję. Bardzo dziękuję panu Januszowi Lewandowskiego za a, uwagi kończące. I dochodzimy do ostatniego punktu dzisiejszej konferencji, pierwszego dnia tej konferencji.
I would like to thank you for your attention and uh, participation in our event. On behalf of the conference organizers, I would once again like to thank all our panelists and the speakers and the main sponsor, Energa.
Dziękuję Państwu za udział. W imieniu organizatorów chcę podziękować wszystkim naszym mówcom, wszystkim panelistom, a także głównemu sponsorowi, firmie Energach.
Mm, I would like to invite everyone for more debate tomorrow uh, and for the presentations, and we are starting at nine thirty sharp.
Pragnę teraz wszystkich zaprosić na dalsze dyskusje jutro i jutro zaczynamy o godzinie dziewiątej trzydzieści.
So see you tomorrow. Good evening, uh, or good, uh, well, anyway, see you tomorrow and with some of you at the gala.
Także do zobaczenia jutro. Dobranoc Państwu.
Goodbye.
Do zobaczenia z niektórymi z Państwa na wieczornej gali. Do widzenia.
Słuchaj, to jest z jakiegoś powodu.
Just some technical information at the end.
I informacja techniczna.
Those of you um, listening to simultaneous translation broadcast, please remember to hand in your headphones and device.
Ci wszyscy, którzy słuchali e, tłumaczenia symultanicznego, są proszeni o to, aby nie zapomnieli o zostawić słuchawek przed wyjściem z sali.
The conference staff are available to collect them. Thank you once again. Thanks for attention.
Dziękuję Państwu.